Serdecznie witam na moim kanale Korrektes Deutsch lernen. Dzisiaj dowiesz się, jak się odmienia czasownik mögen, czyli lubić. Podam kilka ciekawych przykładów, będziesz mógł czy będziesz mogła trochę poćwiczyć, a także podam kilka ciekawych zwrotów, gdzie ten czasownik mögen w zależności kiedy i w jaki sposób się go używa, zmienia znaczenie. Zaczynamy! Liczba pojedyncza. Ich mag, ja lubię. Du magst, ty lubisz. Er mag, on lubi. Sie mag, ona lubi. Es mag, ono lubi. Zauważ, że pierwsza i trzecia osoba liczby pojedynczej mają taką samą formę. Ich mag, er mag, albo sie mag, albo es mag. Jest to czasownik nieregularny, modalny, nieregularny. Liczba mnoga. Wir mögen, my lubimy. Ihr mögt, wy lubicie. Sie mögen może oznaczać oni lubią, one lubią, albo jeżeli się do kogoś zwracamy, to oznacza to pani lubi, pan lubi, albo państwo lubią. Jeżeli to piszemy, to wtedy sie w tym przypadku piszemy z dużej literki. Proszę zauważyć, że pierwsza osoba liczby mnogiej i ta trzecia osoba liczby mnogiej mają taką samą formę. Wir mögen, sie mögen. Druga osoba, ihr, czyli wy, jest całkiem regularna. Czyli w liczbie mnogiej nie mamy żadnego problemu z odmianą tego czasownika. Jeszcze raz zobaczmy, jak wy- wygląda odmiana tego czasownika. Tutaj zestawienie razem liczby pojedynczej i liczby mnogiej. Widzimy, że pierwsza osoba liczby pojedynczej i trzecia osoba liczby pojedynczej mają taką samą formę. Mag, ich mag, er, sie albo es mag. W liczbie mnogiej nie mamy żadnego problemu. Żeby było łatwo zapa- łatwiej zapamiętać, pierwsza osoba liczby mnogiej wir i trzecia osoba liczby mnogiej sie mają taką samą formę mögen. Wir mögen, sie mögen. A teraz zobacz, jak się używa w zdaniu tego czasownika. Na przykład z innym czasownikiem. Ich mag tanzen. Lubię tańczyć. Ich mag joggen. Lubię uprawiać jogging. Albo również można używać go z innym rzeczownikiem.
Ich mag Pizza. Lubię pizzę. Ich mag Netflix. Lubię Netflix. Ich mag dich. Lubię ciebie. A teraz kilka przykładów w drugiej osobie. Du magst tanzen. Ty lubisz tańczyć. Du magst joggen. Ty lubisz uprawiać jogging. Du magst Pizza. Ty lubisz pizzę. Du magst Netflix. Lubisz Netflix. Du magst mich. Ty lubisz mnie. A teraz jeszcze kilka innych przykładów z czasownikiem lubić, er mag. Można go używać z innym rzeczownikiem, na przykład er mag Sport, on lubi sport, albo z grupą wyrazów. Można powiedzieć też er mag Sport treiben. Sie mag Bücher, ona lubi książki, albo sie mag Bücher lesen, ona lubi czytać książki. Ostatni przykład. Es mag im Internet surfen. Ono lubi, na przykład dziecko, surfować w internecie. A teraz ty spróbuj zastosować odpowiednią formę. Ich mag tanzen. Du magst joggen. Er mag pizza, czyli ta sama forma, co w osobie pierwszej. A teraz przetłumacz. On lubi Netflix. Er mag Netflix. A teraz spróbuj znaleźć odpowiednią formę w liczbie mnogiej. Wir mögen spazieren gehen. My lubimy chodzić na spacer. Ihr? Ihr mögt Netflix schauen. Wy lubicie oglądać Netflix. Sie? Sie mögen ins Büro gehen. Pan, pani lubi chodzić do biura albo państwo lubią chodzić do biura. A teraz przetłumacz to zdanie. Oni lubią jeść lody. Sie mögen Eis essen.
A teraz kilka przykładów z mögen, gdzie ten czasownik zmienia znaczenie. Jeżeli używie, użyjemy tego czasownika ze słówkiem lieber, wtedy nie oznacza to lubię, tylko na przykład wolę. Ich mag lieber zu Hause bleiben, czyli ja wolę zostać w domu. Jeżeli użyjemy tego czasownika w formie przypuszczającej, to jest forma möchte, czyli tak zwany Konjunktiv zwei. Ich möchte bitte ein Brot. Ich möchte gern ein Brot. Wtedy ten czasownik mögen też nie oznacza lubię, tylko oznacza na przykład chciałabym, poproszę. Ich möchte bitte ein Brot. Poproszę chleb. Ich möchte gern ein Brot. Chciałabym chętnie, czy chciałbym chętnie chleb. I to już wszystko na dzisiaj. Jeśli macie pytania, tematy, których nie rozumiecie lub które Was interesują, piszcie do mnie na korrektes minus deutsch minus lernen at g m x punkt d e, a ja spróbuję Wam pomóc. I nie zapominajcie, am Ende wird alles gut. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.